Cześć, witam Was w kolejnym odcinku zadań z informatora Egzamin ósmoklasisty. Dzisiaj robimy zadanie drugie.
W naszym zadaniu mamy Martę, która zapisała w systemie rzymskim cztery liczby. I pytanie jest takie, która z tych czterech liczb znajduje się najbliżej liczby dwieście na osi liczbowej?
Podstawa programowa wymagana do tego zadania znajduje się w opisie. Jeżeli Cię to interesuje, to koniecznie tam zajrzyj. Zacznijmy sobie od tego, jak zapisujemy liczby rzymskie. I to to samo co jeden. V to to samo co pięć. Później mamy X, to jest dziesięć i L to pięćdziesiąt. C to sto. No i jak możemy się domyśleć, D to pięćset. Później jeszcze mamy M to tysiąc, a potem już jest sytuacja trochę bardziej skomplikowana, tym się dzisiaj nie będziemy zajmować. I zasada jest taka. Liczby znajdujące się w drugiej kolumnie mogą pojawić się maksymalnie jeden raz. Natomiast liczby znajdujące się w pierwszej kolumnie mogą się powtórzyć maksymalnie trzy razy.
Można też je odjąć od sąsiadujących z nimi większych liczb.
To znaczy cztery zapiszemy jako I V, bo to jest pięć odjąć jeden. czterdzieści to będzie X L, bo to jest pięćdziesiąt odjąć dziesięć. Ale nie możemy napisać I L. Tak nie możemy, ponieważ możemy odejmować tylko w tym samym rzędzie. No to teraz spróbujmy zamienić te liczby, które mamy w poleceniu, na system arabski. Czyli mamy C, L, X, X. C to jest sto. Później mamy L to jest pięćdziesiąt i X X, one są po prostu za L, więc mamy plus dziesięć i plus dziesięć. Jak to sobie dodamy? Na końcu będziemy mieć zero. Na drugim miejscu od końca będzie pięć plus jeden plus jeden to jest siedem. I na pierwszym miejscu będzie jedynka. C, X, C. Mamy samo C, to jest sto. No i teraz zauważmy, że przed kolejnym C, które znowu byłoby setką, mamy X. Czyli od tego C, od setki musimy odjąć dziesięć. Czyli w takim razie mamy sto, dodać sto minus dziesięć, czyli możemy sobie zapisać dwieście minus dziesięć, to będzie sto dziewięćdziesiąt. C, C, L, X, X. Tutaj setki są tak po prostu, więc możemy je sobie zapisać. Później jest pięćdziesiątka, więc znowu jest ok. I dwie dziesiątki, więc znów jest ok.
No i znowu na końcu mamy zero. Teraz będzie pięć plus jeden plus jeden to jest znowu siedem, ale tym razem mamy dwie setki, czyli dwieście siedemdziesiąt. C C L. Nic nam się nie odejmuje, czyli mamy sto, dodać sto i dodać pięćdziesiąt, czyli to będzie dwieście pięćdziesiąt. No i teraz jest pytanie, która z nich znajduje się najbliżej liczby dwieście na osi liczbowej. Ja sobie założę, że taka jedna kratka to jest u mnie dziesięć. Czyli powiedzmy, tu mam sto siedemdziesiąt, później tu by było sto osiemdziesiąt, tu będzie sto dziewięćdziesiąt, tu będzie to nasze dwieście, z którym będziemy porównywać. I teraz mamy dwieście dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt i dwieście siedemdziesiąt. No to najbliżej naszej dwusetki zdecydowanie jest sto dziewięćdziesiąt, a sto dziewięćdziesiąt to było C X C. Czyli poprawna odpowiedź to będzie B. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!